Zastanawiałeś się kiedyś, co tak naprawdę stoi na przeszkodzie między tobą a życiem, o którym zawsze marzyłeś? Może to tylko absurdalnie uparta wiara w to, że jest ono nieosiągalne? Wyobraź sobie, że mówię ci, niemożliwe to tylko źle zdefiniowana wiara, mit własnego tworzenia. To nie świat cię ogranicza, to twoje postrzeganie samego siebie w nim. Większość ludzi żyje jak w klatce, nie z żelaznymi więzami, lecz skutymi z własnych słabych myśli. Czekają na znaki, pozwolenie, dowody. A prawda jest prosta. Życie reaguje nie na wahanie, lecz na decyzję. Niepowodzenie rzadko wynika z braku talentu. To jedna z największych samonakładanych iluzji. Brutalna, lecz wyzwalająca rzeczywistość jest taka. Większość ludzi zawodzi, bo nigdy naprawdę nie próbowała. A nie próbowała, bo w głębi serca nie wierzyła w sukces. Bez wiary nie ma działania. Bez działania nie ma zmiany. Bez zmiany życie tkwi w miejscu. Znasz kogoś takiego? Kogoś z oczywistym potencjałem, który ciągle sam siebie sabotuje. Może to ty, może sam kiedyś powiedziałeś, chciałbym założyć firmę, ale teraz nie ma na to odpowiedniego czasu. Chciałbym zmienić pracę, ale boję się, że nie znajdę nic lepszego. Marzę o przeprowadzce, o nowym życiu, ale co jeśli wszystko pójdzie źle? Te słowa to niewidzialne kajdany, deklaracja kapitulacji jeszcze przed walką. A co jeśli jedyną przeszkodą nie jest rzeczywistość, lecz twoja jej interpretacja? Nauczono cię wierzyć w to, co widzisz, dotykasz, mierzysz. Ale wszystko, co dziś uważasz za realne, kiedyś istniało tylko w umyśle kogoś, kto odważył się uwierzyć, zanim stało się widoczne. Andrew Carnegie to rozumiał. Kiedy po raz pierwszy przeprowadzałem z nim wywiad, jako początkujący reporter, zauroczyła mnie nie jego fortuna, lecz niezachwiana wiara, którą emanował. Zaczynał od zera. Biedny chłopak, pracujący w fabryce bawełny za grosze. Ale w jego głosie było coś, czego brakowało zwykłym ludziom, niewzruszona pewność siebie. Nie czekał, aż świat doceni jego wartość. On sam ją w sobie nosił. W każdym geście, słowie, decyzji. Już wtedy widział siebie jako potentata, choć był tylko jednym z wielu. I wtedy pomyślałem, a co, gdyby każdy z nas miał taką wiarę? Nie tę słabą, uwarunkowaną okolicznościami, lecz tę, która narzuca własną rzeczywistość. Kształtuje świat wokół siebie, a nie jest przez niego kształtowana. Może teraz zastanawiasz się, no dobrze, ale jak to zastosować w moim życiu? Nie jestem Carnegiem.
Nie mam pieniędzy, znajomości, klarownych szans. Powiem ci, masz coś potężniejszego niż cokolwiek z tego. Masz umysł i możesz zacząć go trenować już teraz, by wierzył w to, czego jeszcze nie ma. Spróbowałeś kiedyś budzić się każdego dnia, spoglądać w lustro i z przekonaniem powtarzać: moja rzeczywistość zmienia się, bo moja wiara rośnie? Wydaje się błahe, ale nie jest. Nie masz kontroli nad wszystkim, co się dzieje, ale masz kontrolę nad tym, jak interpretujesz i reagujesz na sytuację. O mój przyjacielu, to potęga. Zacznij od wizualizacji. Wyobraź sobie szczegółowo życie, którego pragniesz. Zobacz siebie już w tej rzeczywistości. Wyobraź sobie, jak wchodzisz do tego biura, podpisujesz kontrakt, mieszkasz w tym domu, pomagasz bliskim z poczuciem wolności. Wyczuj zapachy, dźwięki, odczucia. To nie fantazjowanie. To przeprogramowywanie mózgu na rozpoznawanie szans zgodnych z twoją wizją. Dlaczego? Bo twój umysł jest selektywny. Kiedy mocno w coś wierzysz, twój mózg nieświadomie zaczyna szukać dróg, by to umożliwić. To nie magia, to skupienie. A skupienie to światło w ciemności. Ale uwaga, to codzienna praktyka. Wiara to mięsień, który trzeba wzmacniać. Jeśli tego nie robisz, słabnie przy najmniejszym oporze, powstaną wątpliwości. Niepewność będzie cię prześladować, strach będzie szeptać, że nie dasz rady, ale właśnie wtedy musisz powiedzieć: nie odmawiam swojej wizji. Nie czekaj na dowody, by zacząć wierzyć. Dowód przychodzi po wierze, nigdy przed nią. Ludzie czekający na idealne warunki umierają czekając. Czynny z wiarą natomiast zmusza warunki do adaptacji. Traktuj swoje cele jak prawo, a nie słabe pragnienie. Kiedy mówisz chcę, ale działasz jak może, wszechświat rozumie to jako nie jest priorytetem. Ale kiedy działasz, jak gdyby to była kwestia życia i śmierci, drzwi, które wydawały się zamknięte, zaczynają się otwierać. Nie przez magię, ale dlatego, że stajesz się kimś, kto nie akceptuje innego wyniku niż zwycięstwo. A teraz pozwól, że będę jeszcze bardziej bezpośredni. Może jesteś otoczony głosami, które mówią ci, byś nie marzył tak wysoko. Doradzają ci, byś był realistą. Przypominają o ryzyku, ale nie o zyskach. Zastanów się, kim są te głosy. Ludźmi, którzy zbudowali życie, o którym marzysz, czy ludźmi uwięzionymi we własnych lękach? Uważaj, kogo słuchasz. Wiara jest twoja, ale może być osłabiona przez fałszywe głosy.
Musisz zdecydować od dziś, by nosić swoją wiarę z postawą, z decyzyjnością, z działaniem, jak Carnegie, jak wielu innych. Ale, co ważniejsze, jak ty możesz to robić. Nie ma znaczenia, czego cię uczono, czego ci odmówiono, czego ci brakowało. Od momentu, gdy zdecydujesz, że wygrasz i zaczniesz działać w ten sposób, świat zacznie się reorganizować wokół twojej decyzji. Więc odpowiedz mi, będziesz dalej czekać, czy zaczniesz działać jak ktoś, kto już wierzy, że wszystko jest możliwe? Bo to właśnie definiuje, kto wznosi się na szczyt, a kto pozostaje w stagnacji. Czy zwróciłeś uwagę na słowa, które mówisz każdego dnia? Większość ludzi tego nie zauważa, ale mówi o porażce z największą naturalnością. Zdania typu to za trudne, nie urodziłem się do tego, nie umiem zarządzać pieniędzmi, życie nigdy mnie nie faworyzuje. Wydają się niewinne, prawda? Ale te słowa nie są obojętne. To polecenia. A twój umysł, posłuszny jak dobry sługa, wykonuje je bez pytania. Umysł ludzki to żyzna gleba, ale nie jest selektywny. Daje życie zarówno wierze, jak i strachowi. To, co siejesz w nim każdego dnia swoimi myślami, słowami i wyobraźnią, to dokładnie to, co zaczyna on uprawiać, a żniwa zawsze przychodzą. W młodości dorastałem na ubóstwie, w głębi Apalachów. W domu nie było książek, ubrania przechodziły z brata na brata, a szanse wydawały się zarezerwowane dla innych, nigdy dla nas, ale towarzyszyła mi jakaś wewnętrzna niespokojność. Płomień, który mówił, to nie wszystko, jest więcej. I mimo że wszystko wokół krzyczało o ograniczeniach, ja wybrałem karmienie tego głosu. Zaczęłam obserwować, jak myślą ludzie sukcesu, co mówią, jak działają. I stopniowo zrozumiałem, różnica między tymi, którzy wygrywają, i tymi, którzy się poddają, nie leży w zasobach, leży w sposobie myślenia. Pewnego razu usłyszałem, jak ktoś powiedział, że słowa to wiatr. To mnie głęboko zaniepokoiło, bo nauczyłem się, że słowa to cegły, budują lub niszczą, w zależności od tego, jak ich używasz. Kiedy powtarzasz zdania o niedostatku, strachu, autodestrukcji, budujesz mury własnego więzienia, ale kiedy zaczynasz mówić o zwycięstwie, możliwościach, obfitości, zaczynasz otwierać niewidzialne drzwi, które były tam cały czas, czekając, aż twój umysł stanie się zdolny je dostrzec. Spróbowałeś kiedyś mówić z przekonaniem o życiu, którego pragniesz? Nie jako o słabym pragnieniu, ale jak o rzeczywistości. Zawsze mówię, nie możesz żyć na wielką skalę, mówiąc na małą.
Twój język musi być na miarę życia, które chcesz zbudować. Mów, jestem gotowy, nawet gdy strach mówi co innego. Mów, jestem zdolny, nawet jeśli się uczysz. Bo te słowa powtarzane z wiarą zaczynają kształtować twoją tożsamość. Jeśli chcesz odnieść sukces finansowy, ale ciągle powtarzasz, że nigdy nie zostaje pieniędzy, że system jest niesprawiedliwy, że nie urodziłeś się do biznesu, to już zadecydowałeś o swoim losie, zanim spróbowałeś. Ale kiedy zaczniesz mówić, uczę się prosperować, możliwości są w moim zasięgu, zasługuję na dostatnie życie, coś się zmieni. Twój mózg zacznie szukać alternatyw, twoje zachowanie zacznie się dostosowywać do tych afirmacji. I to nie jest magia, to neurobiologia, to skupienie, to kształtowanie się tożsamości. Weź przykład Clary Barton. Założycielka amerykańskiego Czerwonego Krzyża była odrzucana i dyskredytowana przez wielu. Mówiono, że nie ma zdolności, że nie powinna przewodzić, ale ona odmówiła przyjęcia tych słów. Wolała tworzyć swoje własne. Mówiła do siebie, jestem potrzebna, jestem gotowa, zostałam do tego stworzona. I w końcu świat musiał się zgodzić, bo ten, kto wystarczająco mocno wierzy, kształtuje rzeczywistość na swój obraz. Więc pytam cię, jak mówisz do siebie? Kiedy patrzysz w lustro, widzisz w sobie obietnicę czy problem? Kiedy marzysz, czujesz entuzjazm, czy zaczynasz usprawiedliwiać, dlaczego się nie uda? Twój umysł słucha. Wszechświat słucha, ale co najważniejsze, ty słuchasz. A to, co słyszysz, dzień po dniu, staje się prawdą, którą żyjesz. Nie ma w tym neutralności. Każde słowo, które wypowiadasz, albo buduje most do twoich marzeń, albo wzmacnia przepaść, która cię od nich dzieli. Powiedz, że to trudne i tak będzie. Powiedz, że to niemożliwe i tak będzie, ale powiedz, że to twój cel, że jesteś w drodze, a zaczniesz iść jak ten, kto wie, że dotrze. Może nauczyłeś się być skromnym, nie mieć oczekiwań, nie robić sobie nadziei, ale posłuchaj, wiara to nie iluzja. Wiara to świadoma decyzja o patrzeniu poza dowody. To moc wyprzedzania tego, czego jeszcze nie ma i kroczenia tak, jakby to już istniało. To prawdziwa odwaga. Gdybym miał ci zaproponować wyzwanie, byłoby to: przez siedem dni mów tylko o tym, co chcesz zobaczyć. Nie mów, nie mogę. Mów, staję się zdolny. Nie mów, wszystko idzie mi źle. Mów, sprawy zaczynają układać się po mojej myśli. Nie mów, nikt mnie nie wspiera. Mów, spotykam odpowiednich ludzi. Zobaczysz, twoja energia się zmieni, twoje skupienie się zmieni, twoje działania zaczną się zmieniać.
A kiedy się najmniej spodziewasz, świat zacznie odpowiadać. Nie dlatego, że miałeś szczęście, ale dlatego, że stałeś się typem człowieka, który oczekuje zwycięstwa. Pamiętaj, słowa to nie tylko dźwięki, to nasiona. A ty będziesz żył dokładnie w rzeczywistości, którą twoje słowa zdecydują się zasadzić. Dlatego mów jak ten, który wie, że wygra, bo to zmienia zwykłą wiarę w siłę nie do powstrzymania. Wiara, choćby potężna, nie przetrwa sama, potrzebuje pożywienia. A to, co ją karmi lub osłabia, to środowisko, w którym decydujesz się siać swoją myśl. Możesz mieć najwspanialsze marzenie, najjaśniejszą wizję, najlepiej opracowany plan. Ale jeśli jesteś otoczony przez niewłaściwe głosy, twoja wiara zwiędnie, zanim zakwitnie. Nikt, bez względu na to, jak bardzo jest zdeterminowany, nie jest niepokonany przeciwko ciągłej presji toksycznego środowiska. I tu wielu upada. Nie dlatego, że byli słabi, ale dlatego, że byli źle otoczeni. Czy zauważyłeś, jak trudno zachować wiarę, gdy wszyscy wokół narzekają? Kiedy każdy twój pomysł jest przyjmowany ze sceptycyzmem? Kiedy każda próba rozwoju jest postrzegana jako przesada, arogancja, a nawet szaleństwo? To nie przypadek. To emocjonalne wyczerpanie. To środowisko duszące twoją wiarę. Po cichu. Mówię to z własnego doświadczenia. Był okres w moim życiu, w którym musiałem oddalić się nawet od bliskich mi osób. Nie dlatego, że ich nie kochałem, ale dlatego, że zauważyłem, że ciągle podsycają we mnie strach przed niedostatkiem, wątpliwości co do przyszłości, wiarę, że moje zadanie to tylko przetrwanie, a nie prosperowanie. To mnie niszczyło, upokarzało mnie w środku i wiedziałem, jeśli tam zostanę, nigdy nie napiszę ani jednej linijki wartej przeczytania. Był to jeden z najtrudniejszych, ale też najpotrzebniejszych kroków do ochrony mojej wizji. Możesz mieć jasny cel, ale jeśli jesteś otoczony przez ludzi, którzy w niego wątpią, ten cel zaczyna się rozmywać. Słowa, które słyszysz każdego dnia, wnikają w twoje myśli niezauważalnie. A to, co wydaje się tylko dobrze pojętą radą, może stopniowo stać się trucizną, która zabija twoją odwagę. Zobacz przykład Bookera T. Washingtona. Urodził się w niewoli i mógłby spędzić całe życie powtarzając to, co świat mówił o nim, że jest gorszy, ograniczony, bezwartościowy. Ale podjął inną decyzję. Otaczał się mentorami, nauczycielami i sprzymierzeńcami, którzy mówili o edukacji, postępie, przywództwie. Zbudował sieć, która podważała wąską wizję otaczającego świata i karmiła dzień po dniu Nową wiarę, że może stać się latarnią dla swojego pokolenia. I stał się. Teraz zatrzymaj się i zastanów, z kim dzielisz się swoimi marzeniami? Ludzie, z którymi na co dzień przebywasz, zachęcają cię czy cię umniejszają? Kiedy mówisz o czymś wielkim, co chcesz zrobić, ich oczy błyszczą. Czy próbują przekonać cię, byś był bardziej realistyczny? Odpowiedź na te pytania może ci ujawnić, dlaczego twoja wiara jest słaba. Nie dlatego, że ty jesteś słaby, ale dlatego, że jest niedożywiona. Nie łudź się, myśląc, że możesz utrzymać umysł giganta w środowisku emocjonalnych karłów. Środowisko, w którym żyje twoja wiara, musi być żyzne. Musi być pełne słów podnoszących na duchu, postaw odważnych, śmiałych wizji. Musi być zamieszkane przez ludzi, którzy nawet w ciszy zmuszają cię do myślenia na większą skalę. A kiedy będzie to trudne do znalezienia, a czasem tak będzie, zacznij budować to środowisko od tego, co czytasz, co słuchasz, co pozwalasz wejść do swojego umysłu. Literatura ratowała mnie wiele razy, gdy przyjaciele nie mogli mnie zrozumieć. Słowa takich ludzi jak Lincoln, Emerson, Carnegie i inni stali się moimi niewidzialnymi towarzyszami. I ciekawe jest, jak zdanie przeczytane we właściwym momencie może podnieść kogoś z dna. Jeśli chcesz się rozwijać, musisz podjąć strategiczny wybór, dbać o swoją glebę umysłową tak, jak ogrodnik dba o swój najcenniejszy teren. Zidentyfikuj chwasty, głosy wątpliwości, nawyki narzekania, towarzystwo, które nie marzy i wyrwij to wszystko z korzeniami, bez litości. To nie oznacza zerwania kontaktów ze wszystkimi, którzy myślą inaczej, ale oznacza ograniczenie ich wpływu na twoją wiarę. Nie każdy zasługuje na dostęp do twojego umysłu, bo twoja wiara jest święta. To niewidzialny silnik twojego życia, a ten silnik potrzebuje czystego paliwa, zrobionego ze słów, które inspirują, postaw, które motywują i obecności, które zmuszają cię do wznoszenia się. I oto coś, czego może nigdy nie słyszałeś. Nie każdy przyjaciel jest sprzymierzeńcem. Niektórzy są wygodni, ale jałowi, inni są trudni, ale płodni. Wybierz tych, którzy nawet ostrymi słowami pchają cię do przodu, a nie tych, którzy zatrzymują cię słodkimi, paraliżującymi słowami. Nie możesz kontrolować świata wokół siebie, ale możesz zdecydować, z kim przebywasz. Możesz wybrać, kto wchodzi do twojego domu, kto wchodzi do twojego umysłu, kto wchodzi do twojego serca.
Bo w końcu to, co jest wokół ciebie, zaczyna stawać się tym, co jest w tobie. A jeśli w tobie jest tylko wątpliwość, niedostatek i strach, bez względu na to, jak wspaniałe jest twoje marzenie, zostanie uduszone. Jeśli więc masz zachować jedną radę z tego spotkania, niech to będzie ta: nie karmi swojej wiary na skażonej glebie, chroń ją, otacza się tymi, którzy marzą po wielkiemu. Bądź tam, gdzie twoja wizja jest wyzwaniem do wzrostu, a nie tam, gdzie jest zmuszona do kurczenia się. A kiedy to zrobisz, zobaczysz, że to, co wydawało się niemożliwe, to był tylko brak tlenu. Twoja wiara nie była błędna, była po prostu źle otoczona. Prawdziwa siła wiary nie objawia się, gdy wszystko idzie dobrze, ukazuje się w chaosie. Łatwo powiedzieć wierzę, gdy pieniądze wpływają, gdy płyną pochwały, gdy rezultaty pojawiają się szybko. Ale co, gdy dzieje się odwrotnie? Kiedy wszystko zaczyna się walić, kiedy nikt cię nie rozumie, gdy plany zawodzą, gdy rachunki się nie zgadzają, gdy telefon milczy, gdy ziemia znika spod nóg. W tym momencie odkrywasz, czy twoja wiara była przekonaniem, to czy wygodą. Wiara nie buduje się w spokoju. Jest kowalowana w ogniu przeciwności. Każda trudność to jak młot uderzający w stal twojej duszy, nadając kształt wewnętrznej strukturze, która będzie podtrzymywała twoją wielkość w przyszłości. A jeśli za każdym razem, gdy coś wymyka się spod kontroli, się załamujesz, to nie świat jest przeciwko tobie. To znaczy, że twoja wiara jest jeszcze zielona, jeszcze niedojrzała. Jeszcze się nie nauczyła stać na nogach, gdy wiatr wieje silniej. Zobacz przykład George'a Washingtona Carvera. Człowiek urodzony w niewoli, sierota, odrzucany przez uniwersytety z powodu koloru skóry. Mógł pogrążyć się w litości nad sobą. Mógł zaakceptować rolę, którą świat chciał mu narzucić, ale się nie poddał. Zamiast tego skupił się na czymś małym, prawie nieistotnym w oczach innych, orzeszkach ziemnych. Podczas gdy świat pogardzał tym ziarnem, on w nie zanurzył się. I stamtąd wydobył ponad trzysta wynalazków, plastiki, oleje, leki, farby. Tam, gdzie wszyscy widzieli ograniczenia, on widział surowiec do wielkości. Ale to było możliwe tylko dlatego, że już wcześniej zwyciężył wewnętrznie. Jego wiara została przetestowana i zatwierdzona. A to właśnie wielu ignoruje. Chcą zwycięstwa bez presji, rozwoju bez oporu, pokonania bez walki. Ale wszechświat nie działa w ten sposób. Żadna prawdziwa zasługa nie przychodzi bez próby. A próba zawsze pojawia się w postaci opóźnienia, odrzucenia, krytyki, wątpliwości, samotności. Większość rezygnuje w tym momencie. I wiesz, co mówią? Może to nie było dla mnie.
Kiedy w rzeczywistości to było dokładnie dla ciebie, ale wymagało poziomu dojrzałości, którego jeszcze nie byłeś gotowy osiągnąć. Musisz przestać interpretować wyzwania jako sygnał, że coś jest nie tak. Wyzwanie to nie kara, to szlifowanie, to przygotowanie do następnego etapu. A przede wszystkim jest to jedyny sposób, aby dowiedzieć się, czy to, w co mówisz, że wierzysz, jest tylko przemową, czy żywą prawdą w tobie. Był czas, kiedy wszystkie moje plany zawiodły. Moje rękopisy były odrzucane, moje nazwisko wyśmiewane przez ludzi, którzy uważali się za ekspertów. Zostałem nawet bez pieniędzy na podstawowe potrzeby i myślałem o porzuceniu wszystkiego. Ale w tym momencie, kiedy wszystko wokół się waliło, nauczyłem się stać mocno w środku. Tam, w tej ciemności, stałem się tym, kim naprawdę jestem. Ból mnie nie zniszczył, on mnie zdefiniował. A może ty teraz przechodzisz przez coś podobnego? Trudny okres, nieoczekiwana strata, zamknięte drzwi, nieudany plan. I zastanawiasz się, czy jestem na właściwej drodze? Odpowiedź nie leży w okolicznościach, leży w tym, kim wybierasz być pomimo nich. Bo życie nie nagradza tego, czego chcesz. Nagradza to, co podtrzymujesz, nawet gdy wszystko wydaje się przeciwne. Wiara, która działa tylko w dobre dni, to tylko przebrany optymizm. Ale wiara, która pozostaje, gdy wszystko się chwieje, to siła, która przekształca. Ironicznie, w momentach największej presji następują największe skoki. Bo presja, którą odczuwasz teraz, nie próbuje cię zmiażdżyć, próbuje cię ukształtować, próbuje pchnąć cię na nowy poziom tożsamości. I powiem ci więcej. To, co robisz, kiedy jesteś zmęczony, sfrustrowany, zdezorientowany, to naprawdę definiuje twój los. To nie pomysł, który miałeś, to nie plan, który stworzyłeś, to zachowanie, które przyjmujesz, gdy życie się zaciska, bo w tym momencie większość zaczyna negocjować ze swoimi marzeniami, zaczyna iść na kompromisy. Wiesz, co blokuje sukces? Wątpliwości, te małe, podstępne robaczki, które podgryzają fundamenty twoich marzeń. To one, a nie brak talentu czy szczęścia, są prawdziwym przeciwnikiem. Ale pomyśl, każda przeszkoda, każdy cios losu to szansa na udowodnienie sobie, na ile jesteś silny, na ile naprawdę wierzysz w to, co robisz. Nie chodzi o to, żeby było łatwo, bo nie będzie. Chodzi o to, by wstać po każdym upadku, by z każdym kolejnym ciosem bić się jeszcze zacieklej, by przekuć porażkę w paliwo napędzające twój nieustępliwy marsz do przodu.
Uwierz mi, to nie najbystrzejszy ani najzdolniejszy wygrywa, lecz ten, kto ma w sobie ten ogień, ten upór, tą niezłomną wolę walki. Ten, kto rozumie, że trudności to nie koniec, a tylko droga do samorealizacji. Droga, którą trzeba przejść, by stać się kimś lepszym, silniejszym. A gdy w serce wbijesz prawdziwą wiarę w siebie, gdy ta wiara stanie się twoim kompasem, nawet najstraszniejsza burza nie zdoła cię zatopić. Zacznij od małego kroku, od tej jednej ważnej myśli, która musi w tobie rezonować. To, w co prawdziwie wierzysz, to jest silniejszy silnik niż wszelkie losowe zdarzenia czy opinie otoczenia. To twój wewnętrzny kompas, który wskaże ci drogę. I jeśli to, co mówię, ma w tobie jakiś odzew, jeśli czujesz to w kościach, to znaczy, że jesteś gotowy na kolejny krok. Kliknij już teraz, obejrzyj kolejny odcinek i przesuń się o jeden szczebel wyżej na drabinie swojego rozwoju, bo nawet niewielka zmiana może zmienić wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.